Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, na którym pokazuję to, co zrobiłam oraz dzielę się sposobem wykonania tego. W dzisiejszym filmiku mam dla Was zupełnie co innego niż do tej pory, a mianowicie takie słodkie myszki, zabawki dla naszych pupilów kotów. Myszka taka jest bardzo łatwa do wykonania. Jestem pewna, że macie mnóstwo końcówek włóczek, z których taką myszkę można zrobić. Co potrzebowałam do jej wykonania? Ja swoją myszkę robiłam z włóczki jeans Yarn Artu, która w swoim składzie... Moment, moment, moment. Która w swoim składzie ma 55% bawełny i 45% akrylu i w 50 gramach ma 160 metrów. Robiłam ją szydełkiem w rozmiarze 3, można też i 3,5. Ja robiłam swoją w rozmiarze 3. Potrzebuję igły dziewiarskiej, czarnej nitki, dwóch kolorów oczywiście włóczek, mam tutaj takie resztki, nożyczki, troszkę wypełnienia. Ja używam takiej kulki silikonowej jak do maskotek, ale oczywiście zdaję sobie z tego sprawę, że możecie takiej kulki nie mieć. Można tą myszkę wypełnić do środka, włożyć nawet zwykłą taką rajstopę. I potrzebuję jeszcze tutaj na oczka, potrzebowałam takich dwa takie małe koraliki w kolorze czarnym. Można to przeszyć zwykłą czarną nitką zamiast tych koralików i też będzie ładnie. Czy coś jeszcze potrzebowałam do ich zrobienia? Wydaje mi się, że już chyba wszystko Wam powiedziałam. No to co? Jeżeli macie ochotę zrobić swojemu pupilowi przyjemność i taką fajną zabaweczkę, to zapraszam, zostańcie ze mną i zróbmy ją wspólnie. I żeby zacząć robić tą zabaweczkę, zaczynamy od zrobienia magicznego kółeczka, czyli nakładam sobie włóczkę tutaj na palca wskazującego, zawijam ją sobie w taki sposób, wkładam pod pętelkę szydełko, zahaczam za tą nitkę tutaj, która idzie nam do kłębka, przeciągam i mam zrobioną pierwszą pętelkę. I teraz robię dwa oczka łańcuszka i na tej pętelce, na tym tutaj kółeczku muszę wykonać jeszcze 6 półsłupków. Raz, dwa, 3, 4, 5 i 6. Zaciągam sobie teraz tą włóczkę tutaj i mam zamknięte kółeczko i to jest nasze pierwsze okrążenie. I teraz ja sobie zawsze wkładam tutaj taką włóczkę w kontrastowym kolorze, która będzie, bo będę to robiła tak zwanym ślimaczkiem, czyli nie będę zakończała okrążeń i ta włóczka będzie mi wskazywała, że mam koniec okrążenia. Czyli pierwsze okrążenie 6 półsłupków mam zrobione i teraz wbijam się szydełkiem tutaj pod pierwsze oczko łańcuszka i robię półsłupek. Jeden i drugi w tym samym oczku. I w następne oczko znowu się tutaj wbijam i robię znowu dwa półsłupki w tym samym oczku, w jednym oczku. I w ten sposób muszę zrobić do końca okrążenia, czyli w każdym oczku robię po dwa półsłupki. I mam zrobione tak drugie okrążenie i przekładam sobie włóczkę tutaj do tyłu i przechodzę do następnego okrążenia. I w następnym okrążeniu będę robiła w pierwszym oczku jeden półsłupek, a w drugim oczku będę robiła dwa półsłupki. Czyli wbijam się w pierwsze oczko i robię półsłupek, a w kolejne oczko wbijam się i robię w nim dwa półsłupki. I znowu wbijam się w kolejne oczko i robię jeden półsłupek, a w kolejnym oczku robię dwa półsłupki. I w ten sposób muszę wykonać do końca okrążenia. I wykonałam drugie okrążenie, trzecie okrążenie i teraz przechodzę do okrążenia czwartego i w czwartym okrążeniu będę robiła w pierwszym oczku jeden półsłupek, w drugim oczku jeden półsłupek i w trzecim oczku dwa półsłupki. Czyli wbijam się w pierwsze oczko i robię jeden półsłupek, w drugie oczko się wbijam i robię jeden półsłupek i w trzecie oczko się wbijam i robię w nim dwa półsłupki. I w ten sposób należy wykonać do końca okrążenia. I wykonałam czwarte okrążenie i teraz przechodzę do piątego okrążenia i w piątym okrążeniu, tak jak w poprzednim okrążeniu robiłam jeden półsłupek, jeden półsłupek i dwa półsłupki, to w tym okrążeniu będę robiła w pierwszym oczku jeden półsłupek, w drugim oczku jeden półsłupek, w trzecim oczku jeden półsłupek, a w czwartym oczku będę robiła dwa półsłupki. Czyli tak jak już zwróciłyście, jest taka zależność, że w każdym okrążeniu zwiększam w sekwencji o jeden półsłupek.
W pierwszym okrążeniu było 6 półsłupków na naszym magicznym kółeczku. W kolejnym okrążeniu robiłyśmy w każdym oczku po 2 półsłupki. W następnym okrążeniu robiłyśmy jeden półsłupek i dwa półsłupki. W tym, co przed chwileczką wykonałam, robiłam jeden półsłupek i jeden półsłupek i dwa półsłupki. Teraz będę robiła jeden półsłupek i jeden półsłupek i jeden półsłupek i dwa półsłupki. To w następnym okrążeniu będę robiła 4 pojedyncze półsłupki i dwa półsłupki. W kolejnym 5 pojedynczych półsłupków i dwa półsłupki. W kolejnym 6 pojedynczych półsłupków i dwa półsłupki. I jeszcze w następnym będę robiła 7 pojedynczych półsłupków i dwa półsłupki. I to będzie nasze ostatnie okrążenie. Więc tak jak do tej pory robiłyście, przerabiajcie do momentu, aż w okrążeniu będziemy miały 7 pojedynczych półsłupków i jeden podwójny. I wtedy się z Wami spotkam i powiem, jak robić dalej. I przerobiłam ostatnie okrążenie, w którym mam 7 pojedynczych półsłupków i 2 półsłupki. I teraz będę robiła ostatnie okrążenie i w ostatnim okrążeniu przerabiam w każdym oczku po jednym półsłupku. Czyli przyróbmy jeszcze sobie to ostatnie okrążenie w każdym oczku po jednym półsłupku. I to będzie koniec tej części. I przejdziemy do zszywania i do zrobienia uszek. Uszek czy uszków? Uszek. Będziemy robiły uszka. I zrobiłam ostatnie okrążenie, w którym robiłam w każdym oczku po jednym półsłupku. I to już jest koniec tej części. Usuwam sobie już tą nitkę, która wyznaczała mi koniec okrążenia. I teraz muszę zrobić ogonek. I na ogonek, w zależności od tego, jaki długi chcecie, żeby ten ogonek był, może być dłuższy, może być krótszy, muszę zrobić łańcuszek. I tutaj, nie wiem, 30 oczek zrobić. Nie pamiętam już tutaj, ile robiłam w tym, ale tutaj zrobię 30 oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Mam 30 oczek łańcuszka. I teraz wbijam się szydełkiem w drugie oczko od łańcuszka i robię oczko ścisłe.
I w następne oczko przeciągam przez oczko łańcuszka i od razu przez oczko, które mam na szydełku. Przez oczko łańcuszka i od razu przez oczko, które mam na szydełku. I w ten sposób muszę zrobić tutaj do tego momentu. Czyli przerabiam sobie w oczko łańcuszka i przez oczko przeciągam, które mam na szydełku. I przerabiam sobie teraz spokojnie do końca łańcuszka. Muszę wrócić do ciałka myszki. I mam już zrobiony mój ogonek i teraz będę musiała zszyć tutaj po skraju tej robótki, zszyć ciałko tej myszki. I będę to robiła w taki sposób, że będę wbijała się szydełkiem tutaj w te oczka, jakie mam tutaj na brzegu, z jednej i z drugiej strony i będę zamykała je też oczkami ścisłymi. Czyli wbijam się tutaj w pierwsze oczko, wbijam się też tutaj z tej strony w pierwsze oczko, przeciągam przez te dwa oczka włóczkę i przeciągam od razu przez oczko, które mam na szydełku. I wbijam się w następne, wbijam się tutaj z tej strony też i przeciągam od razu przez oczko, jakie mam na szydełku. I w ten sposób muszę to zrobić tutaj do końca, ale przed końcem jeszcze zostawię sobie, do końca nie będę całej zszywała, bo jak dojdę gdzieś tak do tej części, no to będę musiała tutaj wypchać, włożyć do środka tą kulkę silikonową, tak? Czyli nie rozpędźcie się i nie zszyjcie jej od razu do samego końca, tylko zostawcie sobie otworek na to, żeby włożyć tam wypełnienie. I teraz przyszedł czas na włożenie wypełnienia do środka i muszę to tam po prostu sobie wepchać. Możecie przy okazji, nie wiem, jeżeli znacie na tyle dobrze swoje koty i wiecie, co one lubią, to możecie w środek włożyć też różne takie, nie wiem, zapachy, na które one reagują. Moja jedna kotka na przykład uwielbia zapach takiej już przesuszonej, zużytej, że tak powiem, herbaty miętowej. Często córka robiła sobie herbatę miętową i już tak jak zostawiła kubek, a wiecie jak to jest U młodzieży zostawiają kubki na całą noc, a czasami i więcej, i dłużej. To jak już ta herbata, ta torebka z tą herbatą miętową przeschła, to kotka ją po prostu sobie wyciągała i uwielbiała się nią bawić. No tak jakoś ten zapach na nią działa. I można sobie taką w woreczku jakimś przesuszoną herbatę miętową do środka też włożyć. Czy są inne zioła, które koty lubią? Jeżeli wiecie, że wasze koty takie zioła lubią, to można sobie to tam do środka przy okazji włożyć. No i sprawić im tym jeszcze większą niespodziankę. Ja tutaj nie będę wkładała nic, bo córka im robi takie specjalne zabaweczki właśnie z tą herbatą miętową. One już takie mają, więc do moich tutaj myszek nie będę wkładała nic, tylko po prostu zwykłą tą kulkę silikonową do środka włożę. I już mam prawie, że tutaj zszytą. Jeszcze zostały mi się 3 oczka i będę miała ją zszytą do końca. Ostatnie oczko. I jak już mam tutaj to ostatnie oczko, to ucinam sobie po prostu tą nitkę i muszę ją teraz, jeszcze raz sobie ją tutaj przeciągnę i będę musiała ją teraz tutaj ukryć, więc przeciągam sobie ją tutaj teraz przez środek. O, później nawlekę ją sobie na igłę i przeciągnę tam do samego końca, aż tutaj do ogonka, żeby ją dobrze tam schować i zabezpieczyć. I teraz przechodzę do robienia uszka i uszka to będzie szybka robota. Tutaj sobie zostawiam dłuższą końcóweczkę na początku tej nitki, dlatego że później będę chciała ją sobie tutaj wszyć ładnie, bo ta część, ta strona uszka też jest widoczna i żeby było estetycznie, więc sobie ją tam wszyję do środka. Zabezpieczę też tym samym tutaj to uszko. Dlatego, żeby było mi wygodniej wszywać, zostawiam sobie tutaj taką długą końcóweczkę i też robię magiczne kółeczko. Tak jak ciałko robiłyśmy, identycznie będziemy robiły uszko. Robię sobie na tym magicznym kółeczku pierwszy półsłupek i jeszcze 6. Raz, 2, 3, 4, 5 i 6. I zaciągam sobie teraz tutaj to nasze kółeczko. I teraz muszę zrobić jeszcze jedno okrążenie, w którym będę robiła w każdym oczku po dwa półsłupki. Czyli wbijam się w pierwsze oczko i robię dwa półsłupki w jednym oczku. Raz. I teraz w drugim oczku robię ponownie to samo, dwa półsłupki, <clears throat> czyli już dwa oczka mam zrobione. W trzecim oczku dwa półsłupki, w czwartym oczku dwa półsłupki, w piątym oczku dwa półsłupki i zostało mi jeszcze jedno szóste oczko, w którym zrobię dwa półsłupki. I to jest koniec. Uszko mam zrobione, więc wbijam się szydełkiem w kolejne oczko i robię oczko ścisłe. I ucinam sobie tutaj, zostawiam taki dłuższy kawałek nitki, bo tą nitką będę przyszywała tutaj uszko. Więc ucinam sobie ją w taki sposób i koniec. I w ten sposób, jaki przed chwileczką zobaczyłyście, zróbcie jeszcze jedno uszko. I teraz, tak jak Wam mówiłam, że tutaj na tym to uszko z tyłu, z tej początkowej nitki, żeby nie była widoczna, to nawlekłam sobie po prostu ją na igłę i muszę ją tutaj gdzieś sprytnie ukryć, zamaskować, żeby nie była widoczna po prostu. I tak samo trzeba zrobić w drugim uchu. I właściwie zaraz pozostanie nam tylko przyszyć uszka, doszyć oczy i to będzie koniec. I mamy już zrobione wszystkie części, to teraz trzeba jeszcze te uszka przyszyć. I ja osobiście powiem Wam szczerze, że najmniej tą robotę lubię, no ale jakoś trzeba będzie to zrobić.
I mam jedno uszko już przyszyte. I przebijam się na drugą stronę i tą samą włóczką, którą szyłam pierwsze uszko, przyszyję drugie uszko. O. I mam już przyszyte oba uszka, więc ukrywam sobie nitkę, którą przyszywałam te uszka. Przewlekam aż tutaj do końca. Ucinam ją. I teraz pozostaje tylko przyszyć nam oczka. I oczka, jako że mam czarne koraliki, dwa czarne koraliki, to będę przyszywała czarną włóczką, żeby było to jak najmniej widoczne. I znowu muszę nawlec nitkę. Czy mi przejdzie to uszko od igły tutaj przez środek koralika, czy muszę wziąć mniejszą? Tak, muszę wziąć mniejszą igłę z mniejszym uszkiem. Więc biorę sobie mniejszą igłę, nawlekam. Nie będę chyba tego robiła na wizji, bo to mi pójdzie troszkę gorzej, będzie dłużej trwało. Udało się. Robię supełek. Jeszcze raz, robię supełek. I teraz muszę te oczy przeszyć, więc przeszywam sobie tutaj przez środek. Staram się, żeby ta nitka mi się tutaj trochę już zaczepiła i żeby mi się nie wypruła. I po prostu jeszcze raz I pierwsze oczko mam przyszyte. I teraz robię to samo z drugim. Przejdę jeszcze raz tutaj przez ten koralik, żeby go lepiej zabezpieczyć. I w ten sam sposób zrobię z drugim koralikiem. I oczy mam przyszyte. Proszę bardzo, tada! Myszka jak malowana. I teraz tylko zabezpieczyć oczywiście znowu nitkę. Staram się ją tutaj trochę zabezpieczyć przy tych oczach, bo to jest czarna nitka, więc nigdzie jej zbytnio nie będę mogła ukryć, ale tu już będzie się trzymało, więc teraz ją sobie przewlekam przez środek. Ukrywam tutaj w ciałku myszki i proszę bardzo, myszka jest już gotowa. Szkoda, że święta się skończyły, bo koty miałyby fajne prezenty. Ale to taki prezent noworoczny od panci dla swojego kota. Prawda, że urocza myszka? Mi się ona bardzo spodobała. Mamy teraz w rodzinie takiego nowego, fajnego, malutkiego kota Józka. To taki fajny brytyjski kociak, nasz nowy w rodzinie u mojej siostry i dostał właśnie od cioci Joli taką piękną myszkę, też chyba w turkusowym kolorze. Nie pamiętam, czy w czerwonym? Nie pamiętam już teraz. W każdym razie stała to się jego ulubiona zabawka i bardzo się ucieszyłam, bo sobie pomyślałam, że kociak docenił rękodzieło. To co, w dzisiejszym filmiku to już byłoby wszystko, co chciałam Wam pokazać. Tradycyjnie już Was zapraszam do tego, żebyście zasubskrybowały mój kanał, żebyście wcisnęły sobie ten czerwony dzwoneczek, który będzie Was powiadamiał o każdym moim kolejnym filmiku, bo mam nadzieję jeszcze nie jeden filmik nagrać. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!